Dacia Spring, czyli pierwszy samochód elektryczny w gamie rumuńskiego producenta, debiutuje właśnie na naszym rynku. Z uwagi na ciekawe wzornictwo oraz przystępną cenę, dla wielu może to być pierwsze zetknięcie się z samochodem elektrycznym, choćby za sprawą tego, że występuje on w barwach firm carsharingowych. Korzystając z okazji, przyjrzymy mu się dzisiaj z bliska. Zapraszam do oglądania. Tak jak zdążyłem wspomnieć, Spring jest pierwszym elektrycznym modelem marki, czego nie można powiedzieć o jego wyglądzie zewnętrznym, ponieważ zwykle samochody elektryczne cechuje bardzo futurystyczny wygląd, który jest nie do końca przystępny dla zwykłego użytkownika. Tutaj nie ma o tym mowy, ponieważ wzornictwo zastosowane w Springu pełnymi garściami czerpie choćby z modelu Sandero Stepway. Zwróćmy uwagę na kilka elementów zewnętrza. Linia przednich świateł, która jak żywo przypomina te, które możemy spotkać w innych modelach w gamie Dacii, plastikowe elementy nadkoli, jak i również zderzaka, świadczą o tym, że mówimy tutaj o crossoverze z segmentu A. Skupmy się jednak na tym, co w Springu jest najciekawsze, czyli na jednostce napędowej. Bowiem pod maską nie znajdziemy tutaj klasycznego silnika spalinowego, a silnik elektryczny, którego wygląd dla niektórych może być troszeczkę specyficzny. Rozmawiamy tutaj bowiem o jednostce, która daje 44 konie mechaniczne mocy oraz 125 Nm. Przekłada się to na naprawdę wystarczające osiągi w cyklu miejskim, ponieważ Spring z uwagi na swoje kompaktowe rozmiary jest naprawdę dynamiczny, w związku z czym rozmawiamy tutaj o samochodzie, który poradzi sobie spokojnie w miejskiej dżungli oraz na nawet najbardziej zatłoczonym parkingu. W Springu, jak to w każdym innym elektryku, nie uświadczymy czegoś takiego jak klapka wlewu paliwa. Jest to bowiem samochód napędzany poprzez energię elektryczną, zatem złącze do jego ładowania znajdziemy pod znaczkiem z przodu, czyli konkretnie pod grillem. Znajduje się tutaj bowiem gniazdo typu drugiego, za pomocą którego naładujemy Springa zarówno z ładowarki publicznej, domowego wallboxa, bądź również nawet gniazdka domowego, które znajduje się w każdym z naszych domów. Pojemność baterii wynosi około 28 kWh. Powinno wystarczyć na przejechanie 230 km w cyklu WLTP bądź około 305 km w cyklu miejskim. Skoro już przy tym jesteśmy, to zwróćmy również uwagę na fakt, że Spring obsługuje technologię szybkiego ładowania. Pozwala nam to naładować go od zera niemalże do pełnej baterii w ciągu niecałej godziny, za sprawą tego, że prędkość ładowania to 30 kW na godzinę. Jak na samochód segmentu A, Spring posiada naprawdę imponujących rozmiarów bagażnik. Rozmawiamy tutaj bowiem o pojemności 290 litrów, co możemy powiększyć aż do 620, składając tylną kanapę. Wnętrze Springa cechuje prostota oraz brak zbędnych dodatków. Znajdziemy tutaj bowiem kilka elementów, które możemy spotkać m.in. w Dusterze, choćby takie jak kratki nawiewów czy system multimedialny. Najciekawszym elementem wnętrza w Springu będzie lewarek skrzyni biegów, który w tym przypadku jest potencjometrem znajdującym się w centralnej części tunelu środkowego.
Klasycznie dla wszystkich samochodów elektrycznych rozmawiamy tutaj również o rekuperacji energii. Posiadamy bowiem na zegarach miernik odzysku energii, który wskazuje nam poziom odzyskiwania energii z kół podczas hamowania bądź podczas Jakbyśmy mogli to nazwać, hamowania silnikiem. Jeżeli chodzi o odczucia z jazdy, Spring jest naprawdę miły i przyjemny w prowadzeniu. Jest naprawdę zwrotny. Kierownica chodzi na tyle lekko, że nie będziemy tutaj mieli żadnych problemów przy manewrowaniu na parkingu. Przyspieszenie od 0 do setki to jest bagatela 19 sekund. Na papierze nie wygląda to zbyt dobrze, natomiast pamiętajmy o tym, że ten samochód ma nie przekraczać tych prędkości miejskich, czyli prędkości przelotowe rzędu 70-80 maksymalnie kilometrów na godzinę. Powoduje, że do tych prędkości Spring rozpędza się naprawdę szybko. Weźmy pod uwagę również to, że moment obrotowy, z uwagi na to, że jest to silnik elektryczny, jest dostępny od startu, od prędkości zerowej, w związku z czym nie ma tutaj mowy o żadnym byciu zawali drogą.
Podsumowując, Spring jest naprawdę uroczym miejskim samochodem i próżno szukać tutaj samochodu o mniejszych kosztach eksploatacji. Rozmawiamy tutaj bowiem o ekologicznym, bezemisyjnym samochodzie, którego cena zaczyna się już od 76 900 zł, w związku z czym miażdży on cenowo konkurencję. Chciałem Państwa zaprosić do salonu firmy Jaszpol celem obejrzenia samochodu, jak i również odbycia nim jazdy próbnej. Więcej informacji znajdą Państwo na stronie www.jaszpol.pl.